Witajcie w nowym vlogu. Wybieramy się właśnie do Dubaj Mall, gdzie spotykamy się z parą naszych widzów. Daria i jej partner inwestują w nieruchomości w Polsce. Napisała do mnie już miesiąc temu, że wybierają się do Dubaju i stwierdziliśmy, że bardzo chętnie się z nimi zobaczymy. E, bardzo lubimy spotykać się z innymi inwestorami, wymieniać się doświadczeniami, wiedzą. Uważam, że jest to bardzo wartościowe, ponieważ każdy z nas ma inne doświadczenie, dlatego czasami dobrze uczyć się na czyichś błędach, niekoniecznie na swoich. Zostańcie z nami, mam nadzieję, że to będzie ciekawy vlog. A Oliver wczoraj był u fryzjera, byliśmy w nowym miejscu. Jeżeli też macie pomeraniany, pamiętajcie, żeby e, groomer używał nożyczek, a nie maszynki. Jest to bardzo ważne, żeby nie uszkodzić futra pomeranianów. E, bardzo często spotyka się te piękne małe pieski, które zwyczajnie mają taką łysinę, a spowodowane jest to uszkodzeniem futra, głównie poprzez e, nieodpowiedni grooming. Outfit Michała. No bo przestaliśmy nagrywać.
Stary jak świat. Stary jak świat.
Wczoraj dodałam takiego reelsa podsumowującego siedem miesięcy w Dubaju. I w sumie tak sobie pomyślałam, że głównie zaznaczyłam tam jakieś takie materialne osiągnięcia, a nie wspomniałam o tym, ile wartościowych i fajnych osób poznałam przez te ostatnie siedem miesięcy i to głównie dzięki YouTube'owi. E, bardzo często jest tak, że skupiamy się albo na jakimś tam jednym negatywnym komentarzu, który jest pośród, nie wiem, piętnastu pozytywnych, a ja zawsze powtarzam, że chcę skupiać się na tych pozytywnych komentarzach, na pozytywnych stronach życia, dlatego jestem mega wdzięczna za te wartościowe i super osoby, które poznałam. Na samym początku zastanawiałam się, czy powinnam się spotykać, jak piszecie, czy nie. Zwyczajnie, no nie wiem, nigdy nie wiesz, kim jest osoba po drugiej stronie telefonu czy monitoru. Co prawda zawsze spotykamy się w miejscach publicznych, ale naprawdę e, jestem wdzięczna za każdą z Was i każdego z Was, bo były i dziewczyny, i faceci. Jesteś wdzięczny?
Jestem za wszystko wdzięczny.
Też bądźcie za wszystko wdzięczni, e, a wtedy mam wrażenie, że jeszcze więcej dobrych rzeczy będzie do Was płynąć. Tak jest przynajmniej w moim przypadku. Spotykamy się w miejscu Ladurée. Właśnie to takie vis-a-vis po prawej stronie. Sprzedają też pyszne macaroons, ale my tylko i wyłącznie na kawę, potem skoczymy coś zjeść. Jest to chyba w ogóle nasza ulubiona kawiarnia w Dubai Mall. A dzisiaj w ogóle mieliśmy ubrać te same mokasyny, ponieważ ma takie Michał wersję kobiecą.
Wersję dziecięcą.
<laughs> Rozmiar trzydzieści trzy.
dwadzieścia siedem.
Co zamawiasz?
Kawę. <laughs>
<laughs> Smacznej kawusi.
Smacznej kabusi, kapusi.
Jesteśmy już po kawie, po spotkaniu z bardzo e, wartościowymi ludźmi, ponieważ była ich trójka i teraz przyszliśmy na pizzę. Jesteśmy w Kiji. Ja wzięłam e, mozzarella.
A ja salame picante.
Zaraz coś tam nagramy. Dzisiaj siedzimy na dworze pierwszy raz od dosyć długiego czasu. Co, Michał?
Yes.
Pani kelnerka pytała się kilkukrotnie, czy na pewno chcemy siedzieć na dworze, czy jesteśmy świadomi temperatury. Stwierdziliśmy, że jest nam za zimno w środku. Bardzo często w tych wszystkich galeriach handlowych ustawiają klimę na dosłownie szesnaście stopni i szczerze mówiąc marzniemy. A dzisiaj na dworze jest nawet przyjemnie. Myślę, że poniżej czterdziestu pięciu. Michała pizza zaraz będzie podpalana, a moja taka trochę, nie wiem, spalona. Wracamy teraz do domu, a wieczorem chcę Wam pokazać trochę nasze osiedle, jak wygląda, jak wszystko jest podświetlone. Wtedy jest bardzo, bardzo klimatycznie. Pokażę Wam również okolice tego hotelu, który będzie na terenie naszego osiedla. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. No już jestem. No nie wkurzaj się tak. No wiem, ile nas nie było? Trzy godzinki? Boże, pieski są też takie zawsze zaniepokojone, jak wychodzicie. Boże, Oliemu świat się kończy. Tak? No już jesteśmy. Na spacerki? Idziemy na spacer? Olik, idziemy na spacer? Dobra. Jesteśmy właśnie z Olim na spacerze i chcę Wam troszeczkę pokazać, w jaki sposób wygląda nasze osiedle wieczorem. Tutaj właśnie widzicie na wprost ten hotel Vida. Zaraz się do niego zbliżymy, ponieważ dosłownie znajduje się gdzieś z dwie minuty spacerkiem. Tu idzie nasz piesek Bombalesek. Jak widzicie, jest bardzo dużo zieleni. I w sumie te bloki połączone są ze sobą takimi wspólnymi placami, gdzie właśnie są trawniki zieleni, ale też na przykład takie miejsca, gdzie można usiąść. Zaraz Wam zaprezentuję. Tutaj za tymi roślinami po lewej stronie, cześć, znajduje się jedna z siłowni.
A tutaj na wprost um, są takie stoliki, krzesła, więc też można tutaj przyjść, jak temperatura może trochę spadnie, bo teraz niekoniecznie. To jest jeden z trawniczków, gdzie Oli uwielbia, że tak powiem, załatwiać się. I właśnie te takie mm, oddzielone place, teoretycznie należące do różnych budynków, są ze sobą tutaj połączone. A my się teraz zbliżamy w kierunku Vidy. Prezentuję Wam właśnie kolejną część, a te dźwięki prac budowlanych, które słyszycie, dobiegają dokładnie z tego miejsca za fontanną. Tam jest budowany mostek tylko i wyłącznie dla pieszych, który umożliwia przejście nad kanałem do tej części Dubaj Creek, gdzie jest port. Chodzi tutaj o ten deptak, gdzie bardzo często chodzimy coś zjeść, bądź też napić się. Zaraz zbliżymy się um, do tego hotelu, ponieważ ten mostek właśnie będzie przy hotelu Vida. To pokażę Wam troszeczkę dokładniej. Hotel ma być oddany dosłownie za dwa miesiące, chyba na koniec września. Jest w takim pięknym, nawet powiedziałabym, że starohiszpańskim stylu. Za momencik, jak będziemy wracać od drugiej strony, pokażę Wam główne wejście, piękne drewniane drzwi na dziesięć metrów. O, tutaj chyba też coś widać. A może nie. Tak jak widzicie, stoliki, krzesła są jeszcze pokryte foliami, ale środek na przykład, nie wiem, czy jest to widoczne na kamerze, jest praktycznie gotowy, nawet muzyka gra. Myślę, że taki hotel pięciogwiazdkowy jest świetnym dodatkiem do takiego osiedla, ponieważ można tutaj przyjść na kawę, na drinka, na jakiś obiad. Ponieważ rezydenci mają wstęp wolny, oni również mają plażę, która będzie znajdowała się przy naszej plaży. A tutaj właśnie jest ten mostek, o którym Wam mówiłam, gdzie w ciągu pięciu minut jesteście w stanie dostać się właśnie do portu i tego deptaku. Tutaj mają basen. Jak Ci się podoba?
Bardzo fajnie.
Nie możemy się doczekać, kiedy już wrócimy tutaj w listopadzie. I też jeszcze raz przypomnę, że w dole znajduje się prywatna plaża, gdzie tylko mają wstęp rezydenci i osoby, które przyjeżdżają do hotelu, a za plażą i piaskiem będzie znajdował się dokładnie tutaj kanał, który właśnie będzie łączył się z e, Creek Harbor. Cudo.
A tobie się podoba? Olek? Chyba tak. Ogonek się rusza. O tych drzwiach właśnie Wam mówiłam. Taki mniej więcej jest klimat tego hotelu. Jak marzą mi się takie drzwi, może kiedyś w naszym domu. Tak jak też wspominałam, mają chyba z dziesięć metrów wysokości. W ogóle wysokość tego sufitu tutaj też jest taka. Ale klimacik. Nagrywam już zakończenie do dzisiejszego vloga. Mam wrażenie, że niedużo się działo, ale jeżeli podobają Wam się vlogi pokazujące takie normalne, codzienne życie, zostawcie nam lajka, subskrypcję. Będzie nam bardzo, bardzo miło. E, Michał jest jeszcze na siłowni, ja nalewam sobie wody do wanny, e, chwytam mój czytnik i przechodzę w tryb offline. Jeżeli mnie śledzicie na Instagramie, to pewnie zauważyliście, że nawet jeżeli coś dodaję, to zazwyczaj jest to w pierwszej połowie dnia. Staram się już wieczorami nie korzystać z telefonu, internetu. Różnie to wychodzi, ale mimo wszystko ograniczam em, dostęp do strefy online i w sumie gorąco też Wam to polecam. Jeszcze raz dzięki za dzisiaj, do następnego, pa!